Wieloelementowe formy piaskowe z wykorzystaniem odlewniczego szkła wodnego służą do odlewania obiektów z różnych metali. Model rzeźby może być wykonany z dowolnego materiału. Na modelu rzeźby wykonujemy poszczególne elementy formy składanej. Nakłuwamy formę i nadmuchujemy dwutlenkiem węgla, który utwardza mieszankę. Otwieramy formę i usuwamy z jej wnętrza model rzeźby. Pokrywamy wewnętrzną powierzchnię formy plasteliną na pożądaną grubość odlewu. Formę składamy i wykonujemy rdzeń, aby odlew był pusty w środku. Usuwamy rdzeń i plastelinę. Wycinamy w formie wlewy i odpowietrzenia. Pokrywamy wnętrze formy separatorem i podpalamy, aby usunąć wilgoć. Do złożonej formy wlewamy metal. My wykorzystamy żeliwo, które topi się w temperaturze około 1350 stopni Celsjusza. Rzeźba wymaga jeszcze obróbki i patynowania.